Jeszcze chciałam zapytać o finansowanie kampanii, o wydawanie pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości, o to, że te środki płynęły dokładnie w tych, do tych okręgów, w których e, przedstawiciele pana ugrupowania kandydowali.
Mówi pani o mikroskopie do łączenia tkanek w szpitalu, którego być może ktoś z państwa skorzystał?
Czy mówię o mapie, którą opublikował minister sprawiedliwości, mówię o, o tym, jak kierowane były te środki, mówię o O S P i o kampanii i zbieżności tych środków z okręgami, z mapą okręgów, w których państwo kandydowaliście.
No, okej. Okej.
Więc chciałam zapytać, czy to może doprowadzić do tego, że P K W odrzuci sprawozdanie, jeżeli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość.
Jeżeli pani pyta mnie o to, czy może, no po tym, co widzieliśmy do tej pory w wykonaniu Tuska, to wszystko może doprowadzić. Każdy pretekst może być dobry, nawet to, że premier stanie lewą nogą e, albo usłyszy złą piosenkę na kampusie, może być oczywiście podstawą do tego, żeby odebrać te, te, te środki. Natomiast z punktu widzenia tego, czy powinno i czy to jest zgodne z prawem, o, no to tutaj już, proszę państwa, my wchodzimy w taki obszar absurdu i ośmieszania państwa, jakiego jeszcze do tej pory nie widzieliśmy. Dlatego, że my pokazaliśmy, widać tego pełno, że wszyscy politycy z różnych stron sceny politycznej w czasie kampanii wyborczej, e, podczas różnych rządów przekazywali środki na O S P. Jest tego wystarczająca ilość, ogromna ilość dowodów. I tylko jednej partii ma być odebrane za to finansowanie. No to przepraszam bardzo, a czym różni się wóz przekazany na przykład na Śląsku przez jedną e, posłankę e, Platformy od wozu przekazanego przez, nie wiem, posła e, z
Z Platformy.
A to się działo z Funduszu Sprawiedliwości?
Suwerennej Polski?
Z wojewódzkiego funduszu akurat.
E, Ale, ale to akurat z wojewódzkiego funduszu, ale to nie ma znaczenia w tym sensie. W związku z tym, bo zarzut brzmi tak, że to było zbijanie kapitału politycznego. Więc moim zdaniem praca polityka polega na zbijaniu kapitału politycznego. Więc jeżeli ktoś chce karać za to, że jakiś polityk chwali się tym, że załatwia coś dla swojego okręgu, co jest jego obowiązkiem, no to my wchodzimy na taki obszar absurdu w polskim życiu publicznym, jakiego do tej pory jeszcze nie było. I uważam, że w przyszłości odbije się to fatalnie w ogóle z punktu widzenia całego państwa.
Ale <clears throat> to tylko, to, tylko jeszcze, jeszcze, jeszcze tylko powiem, tak.
Czyli nie macie sobie panowie nic do zarzucenia, nie macie poczucia, że doszło, ale tylko zapytam jeszcze, że nie było agitacji wyborczej poza funduszem wyborczym, że tak, no, chociażby wpłaty ministra Ziobry, tak?
No to ja pani odpowiem. Ja pani odpowiem na, na przykładzie województwa mazowieckiego. Ja rozumiem, województwa mazowieckie, mazowieckiego i mapki.
Do, do samego końca kampanii.
Tam jest jakaś straszna kwota, więc się tak zastanowiłem, na co te pieniądze poszły. No i patrzę, a tam jest mikroskop do łączenia tkanek w przypadku urazów dzieci w szpitalu ortopedycznym, który jest pod Warszawą, nie jest w moim okręgu. A to co ja mam do tego? Nawet jeżeli to się cieszę, że ten szpital dostał.
Albo inaczej. Albo inaczej, bo bo wie pani, ja nie do końca rozumiem pytanie.
Po co to jest łączyć?
Jeżeli pani byłaby uprzejma doprecyzować. Jaka jest różnica pomiędzy przekazaniem Straży Pożarnej przez posła suwerennej Polski, środków na, środków na Straż Pożarną przez posła suwerennej Polski, a przekazaniem środków na Straż Pożarną przez posła Platformy? W tym samym czasie.
Panie ministrze, nie, chodzi o Fundusz Sprawiedliwości, o skalę, o to, do czego był przeznaczony Fundusz Sprawiedliwości i o to, jak te wydatki pokrywają się z mapą okręgów, w których państwo kandydowaliście, o garnki przekazywane koło, do koła gospodyń
Jaka różnica? Ale, ale, ale wśród kandydatów, no rozumiem, ale wśród kandydatów Platformy też pokrywa, ja wiem, Ale wśród kandydatów Platformy też pokrywają się z nimi okręgami, z tymi okręgami, dlatego chciałbym wiedzieć, jaka jest różnica.
Panie ministrze,
No dobrze, a czy nanosiła pani na y, ugrupowania, do którego należą wójtowie? Bo się okazuje, że Polskie Stronnictwo Ludowe najbardziej skorzystało na Funduszu Sprawiedliwości.
Od Hołowni nawet.
Od Hołowni nawet. A był taki jeden na sali, wie
czy nie macie sobie,
Tak, wyszło.
pani, on wyskoczył, zaczął mówić o funduszu i w pewnym momencie poseł się odwraca i mówi, a przecież on korzystał z funduszu. Sam przyszedł, to podżegał do popełnienia przestępstwa, uuu, nieładnie, będzie problem miał Hołownia.
A kładka w Warszawie tydzień przed wyborami otwarta.
nie macie sobie, panie ministrze, do zarzucenia?
Czy, czy, czy Trzaskowski z Platformą oddadzą pieniądze do budżetu i P K W odbierze im pieniądze, bo kładkę w Warszawie oddał Trzaskowski i to jeszcze z wadami, przed, przed, aby było przed głosowaniem oddane?
Nie, pani, ja tylko... Szanowna pani redaktor, my tylko...
Czy T V N takie pytania zadaje panu Trzaskowskiemu na kampusie? Tak z ciekawości.
Nie sądzę osobiście, natomiast może się mylę, natomiast, natomiast tylko chcemy pokazać absurd całej sytuacji, że jedni politycy obecnego obozu rządzącego, jak w czasie kampanii przekazywali środki na straż pożarną, to jest w porządku, a jak robili to ci sami z PiSu, to jest źle. Jak jedni organizowali event, ci z Platformy, na przykład w województwie opolskim było ponad sto tego typu eventów podczas kampanii wyborczej za pieniądze publiczne, to jest dobrze, a jak to samo robili ludzie z, ze, ze, ze strony rządowej, no to to jest, to, to jest źle i trzeba odebrać środki. Więc takich przykładów jest znacznie więcej i jeżeli ktoś wierzy w teorię, notabene, że w zeszłym roku akurat w czasie kampanii wyborczej odbywał się kampus. Przypomnijmy, finansowany z pieniędzy samorządów rządzonych przez Platformę Obywatelską i niemieckiego budżetu. I to jest w porządku, bo jak mówi Trzaskowski, no moim zdaniem zasady powinny być równe.
A to jest w porządku?
Więc jeżeli próbuje się oceniać polityka za to, że prowadzi, zwija kapitał polityczny podczas kampanii wyborczej, ja uważam, że to jest jego zadanie. I jak komuś za granicą będziemy tłumaczyli, że w Polsce odbiera się pieniądze na działalność opozycji, dlatego że podczas kampanii wyborczej politycy prowadzą politykę, to nas wyśmieją. Zobaczą, że to jest coś, coś nie tak jest z tym państwem. Tak uważam.
Czy macie przygotowany plan B na wypadek utraty subwencji?
Sekundę, tylko jeszcze czytam pani coś. Dotacje dla Mazowsza, dla O S P i K G W z powiatu sokołowskiego. czterysta trzydzieści tysięcy, tyle co może zabrać subwencję, na sprzęt gastronomiczny i integracyjne pikniki. I tak wie pani, co tu stoi taki mężczyzna, nie wiem, czy pani go poznaje, kto tu jest. Ja pani przybliżę. Czek przekazuje, kto to jest?
Panie ministrze.
Marek Sawicki. A wie pani, jaka to jest data? Czwarty dziesiąty. Jest kampania wyborcza.
No, przed wyborami.
Ale to jest nie to, to jest apolityczne
O! A tu
Nie, to jest
przekazanie.
jest czek, bardzo proszę,
apolityczne.
Więc...
przekazuję. Przypadkowo, ale to dobrze, że wspiera.
Panie ministrze, ja mówię o skali, mówię o funduszu, który jest
To
Ale skala...
przeznaczony na pomoc ofiarom przestępstw i pytam o państwa ugrupowanie i pytam też o to, czy na przykład spoty, które do samego końca, do ciszy wyborczej publikował Zbigniew Ziobro, to nie jest forma agitacji wyborczej poza wyborczym funduszem.
czterysta trzydzieści tysięcy za jeden wyjazd?
Więc co pani odpowiadam? Po pierwsze, jeżeli uznajemy, że jedni i drudzy robili to samo, to skala z punktu widzenia prawa nie ma znaczenia.
Ja pytam o to, co państwo robiliście.
Okej, ja, ja wiem, no to ja pani,
Nie o innych.
No bo Platforma...
ja, to ja pani odpowiadam.
No, no,
Bo T V N się zajmuje opozycją tylko.
Państwo tu stoicie na konferencji prasowej i pytam panów, bo wy jesteście tutaj na konferencji.
No, rozumiem, rozumiem. To więc, to więc, to więc, to więc szanownej pani redaktor odpowiadam. Jeżeli chodzi o, jeżeli uznajemy, że jedni i drudzy robili to samo, to z punktu widzenia prawa skala nie ma znaczenia. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli chodzi o spoty, Wyborcze, no to jeszcze raz pokazujemy. Jaka jest właściwie różnica? Może pani mi wskaże, pomiędzy tym, że z pieniędzy publicznych finansowana była kampania informacyjna na temat kodeksu karnego w czasie kampanii wyborczej, od tego, że w czasie kampanii wyborczej z pieniędzy samorządów, czyli również publicznych, było finansowane wystąpienie Trzaskowskiego i Tuska. E, jaka jest różnica pomiędzy tym? No właśnie, no właśnie o to chodzi. Właśnie o to my tylko próbujemy podkreślić właśnie, że na tym to polega.
No tamto sprawozdanie jest już zatwierdzone.
No, no na tym to polega, tak.
A, a, no właśnie. Właśnie, no właśnie. Czy jeszcze pytania? Dziękuję.
Tak, pytałam, czy macie przygotowany plan B na wypadek utraty subwencji.
Czy tak, znaczy my wiemy, co wtedy się, znaczy w tym sensie mamy przygotowany ten plan, że jeżeli tak się stanie, to ja mam osobistą, mam osobiste przekonanie, że ludzie, którzy tego doprowadzili, będą odpowiadać karnie i cywilnie za straty, ogromne straty. A poza tym trzeba pamiętać, że to jest tak naprawdę nie uderzenie w nas, tylko to jest uderzenie w demokrację. Dlatego, że proszę pamiętać, że my nie działamy sami dla siebie, my reprezentujemy miliony ludzi, którzy zostaną bez, reprezentacji, bez reprezentacji, to znaczy ich reprezentacja nie będzie mieć normalnych narzędzi do działania. Więc, więc to nie chodzi tylko o nas. Tu chodzi o coś znacznie szerszego.
Tak, ale spodziewacie się, że P K W odrzuci sprawozdanie?
Bierzemy to pod uwagę.
A co
Już dziękuję.
Dziękuję.
zakłada ten, a co zakłada ten plan B?
No właśnie przed chwilą opisałem.
Dziękuję.
Jeszcze jedno pytanie, jeśli można, jeszcze jedno pytanie. Jak się, ostatnie pytanie, jak się panowie odniosą do audytu P Z U, z którego wynika, że z Fundacji Alior Banku trzysta tysięcy złotych miało być przeznaczonych na finansowanie kampanii wyborczej, a prawie milion na zabezpieczenie na przyszłość suwerennej Polski?
To ostatnie naprawdę, bo mi się...
A to a konkretnie?
Suwerenna...
A konkretnie? trzysta tysięcy na co konkretnie?
Panowie nie słyszeli, nie słyszeli o tym audycie.
Nie, nie, ale, ale trzysta tysięcy konkretnie na co poszło? Bo pani mówi na kampanię.
Na finansowanie kampanii wyborczej.
Ale czyli na co? Bo ja nie wiem, ja nie znam sprawy, dlatego jak pani była uprzejma powiedzieć.
A zna pan audyt, czy nie? Czyli to, to są nieprawdziwe informacje, nie potwierdza pan.
No nie znam. Znaczy, chciałbym wiedzieć na co.
Pani pyta.
Pani mówi, że to poszło na y, zabezpieczenie suwerennej Polski. Pytam, na czym to polega? No bo pani zna audyt. Pani mówi, że pyta mnie, czy ja mam. To na czym to polega?
Czyli suwerenna Polska nie zabezpieczała się z Fundacji Alior Banku.
To mniej więcej tak samo jakby, to mniej więcej tak samo jakby pani mi zadała pytanie,
No ale to...
Ale ja nie jestem suwerenny, ja nie jestem suwerennej Polski.
czy pan, ja wiem, ale, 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 ale tak jak pani, pani mi zadała pytanie, czy pan kogoś zabijał? Ja mówię, że nie, ale czy, ale, ale, ale pani, a pani potem mi zadaje pytanie, czyli pan nikogo nie zabijał? No ja pani dalej powiem, no jednak nie. No i to piękna jest rozmowa. Gratuluję. Myślę, że w tej sprawie mogłaby pani do rozmowy zaprosić eksperta, bo widzę, że my się nie dogadamy, na przykład pana Szczurka, to pani odpowie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.